Dzień dobry kochani, ostatnio Wam mówiłem, że zwolniła się damka, więc zrobimy sobie jakiś nastaw i chciałbym, żeby zacząć może od takiego czegoś, jak sam na początku zaczynałem. Ja zaczynałem od cydrów, ale później szukałem jakichś takich łatwiejszych nastawów, z którymi sobie poradzę i mam nadzieję, że ten będzie banalny i naprawdę polecam spróbować. Wszystko, co będziemy potrzebowali, mam już praktycznie tutaj. 2 litry wody, oczywiście w moim przypadku źródlana, 3,5 grama drożdży do win białych, czerwonych oraz różowych, z tym, że z tolerancją maksymalną 12%. Później Wam powiem dlaczego. 3,5 grama kwasku cytrynowego, kilogram cukru i herbatę owocową. I to będzie dzisiaj grało główne skrzypce w naszym nastawie. Ja mam akurat taką, to jest jeżyna jagoda, używam jej, ponieważ jest sprawdzona, ale możecie użyć dowolnej, 20 torebek. Na 5 litrów jest to przeze mnie sprawdzone, próbowałem robić z większej ilości, ten końcowy produkt nie był satysfakcjonujący, był zbyt intensywny, natomiast 20 torebek na 5-litrową damkę czy gąsiorek to jest po prostu idealnie, ale to już sobie każdy może sam sprawdzić. Tam sobie już w garnku na gazie grzeję 1,5 litra wody, zaraz ją zagotuję. I jak ją zagotuję, to przyniosę ją tutaj dosłownie na 2 do 5 minut, żeby ona troszeczkę ostygła. Wrzucam herbatę, parzymy to i zaraz Wam powiem, co dalej. No i woda mi się zagotowała, poczekałem 5 minut. Tutaj mam tą herbatę, ja sobie wcześniej, bo oczywiście, żeby nie robić problemu, popcinałem sobie te nitki. Także wrzucamy tutaj te nasze 20 torebek. Ja ją przykrywam i też taki mój sprawdzony czas to jest około 10 minut. Po 10 minutach odcedzimy to wszystko, co mamy. To jeszcze raz wypłukam w pół litrze wody, który potem dodam tu, ale zanim to wszystko trafi do jednego garnka, to jeszcze trzeba pamiętać o tym, żeby rozrobić ten cukier. No to ja zaraz do Was wracam. No i minęło 10 minut, tam chyba nawet 12, wszystko ładnie już tutaj puściło. Fenomenalny zapach jest tego naparu, naprawdę powiem Wam, że no dlatego ta herbata na mnie takie wrażenie zrobiło. A zastanawiacie się pewnie, dlaczego tak wypaliłem z tą herbatą. Jakieś 3 lata temu też przeglądałem przepisy i znalazłem przepis na wino z czarnej liściastej herbaty. Wtedy też się sam nawet zaśmiałem, mówię, kurde, z herbaty. No ale jakoś to pozostawiłem, w ogóle nawet nie próbowałem tego robić i po 2 czy 3 miesiącach tak wpadłem na pomysł, że może by faktycznie zrobił z tej herbaty ten nastaw, spróbował, ale zrobić go z owocowej. I zrobiłem go wtedy chyba właśnie jakoś z owoców leśnych. I też mieliśmy taką zimę zawaloną, że po prostu każdy o tym winie zapomniał. Tam się jeszcze kartka w ogóle oderwała, żeby było śmiesznie. I po 2 czy tam chyba 3 miesiącach nagle się okazało, że co mamy tam w tym wiaderku, w tym wiadrze. A w tym wiadrze właśnie było wino z tej herbaty. To wierzcie mi, że do tego stopnia to ta herbata się zmienia podczas tej fermentacji, później tego procesu dojrzewania, że dopóki ta kartka się nie znalazła, a w ogóle była pod damką, to nikt nie mógł dojść do tego, co to było za wino. Tak się to kompletnie zmieniło. Ta herbata, to wino w ogóle miało taki głęboki, leśny, taki ziemisty, więc zapach na pierwszym nosie, taki później w drugim taki bardziej słodkie, owocowe nuty, a nawet biszkopt można tam było czuć. Dlatego mnie tak to zafascynowało, więc postanowiłem, że się z Wami podzielę. I teraz do tego kilogram cukru.
I też już mówię, dlaczego te drożdże wybrałem akurat dwunastki, bo chciałbym, żeby to wino było... Chciałbym, żeby to wino było lekko słodkie. Jeżeli te drożdże mają tolerancję maksymalną 12, ja dałem tutaj kilogram cukru na te 5 litrów, to w przeliczeniu tego mojego wzoru daje nam te 12%, ale to jest ta górna granica, więc uważam, że one padną dużo wcześniej, co pozostawi nam troszeczkę tego cukru i to winko będzie miało taki delikatny, słodkawy smak. Dobra, ja to mieszam, zaraz to wszystko rozrobię jeszcze w tym głównym zbiorniku, to sobie jeszcze odcedzę tutaj pół litra wody, tylko to przepłukam, żeby jeszcze ten napar oddać i zaraz będziemy działać dalej. No i mam już rozrobiony cukier. Udało mi się jeszcze piękne pół litra odzyskać płynu z tamtych torebek, które wcześniej wyciągnąłem. Teraz już mam tutaj gotowy ten mój cały nastawik. Dodaję jeszcze te 3,5 grama tego kwasku cytrynowego, żeby to środowisko też troszeczkę ukwasić, żeby tym drożdżom było łatwiej wystartować. Tutaj sobie odlałem już moszcz. Zadaję mu tutaj drożdże, tak jak mówię, one nie wymagają uwadniania, ale ja to po prostu robię wszystko już tak, bo mam to fajnie sprawdzone. Jeżeli ten nastaw jest fajnie ciepły, a te drożdże są dobrze uwodnione, to one się bardzo szybko namnożą <clears throat> i nam to wino szybko wystartuje. No i mamy już nasz nastaw w damce, kartka założona, zaraz tylko rurkę zapełnię wodą, zakręcam. A żeby nie być gołosłownym, to tutaj właśnie mam winko z takiej też herbaty, tylko że tutaj jest akurat chyba borówka amerykańska. No ciężko jest, bo pod takie światło, jak będzie słoneczko, to Wam może zrobię. Pachnie fantastycznie, naprawdę, no. Możecie mi wierzyć bądź nie, ale sami się powinniście przekonać. Warto naprawdę nastawić to wino, bo ma tak złożony bukiet po tym, po 2 miesiącach, po 3. W dalszej odległości nie wiem, bo 3 miesiące najdłużej udało się je utrzymać, ale po 3 miesiącach naprawdę ciężko jest uwierzyć, że jest to wino robione z herbaty, także polecam Wam bardzo gorąco i do zobaczenia, hej!